Cześć i czołem, drodzy widzowie i kluski z rosołem, witajcie serdecznie. Dzisiaj jesteśmy w przepięknym Zamartym. Brzmi to raczej przerażająco, ale naprawdę warto tu przyjechać, przepiękne miejsce. Jesteśmy u pani Małgorzaty Barwik, która jest tutaj, że tak powiem, naszym regionalnym dobrem, dlatego że ma jajka, ma mleko, ma krowy. Słuchajcie, to wszystko widać. Jestem tutaj u niej w gospodarstwie. Zobaczymy, co jeszcze robi. Panią Gosię możecie znaleźć na Facebooku jako Rarytasy Gosi, ale to na pewno wszystko będzie jeszcze zaznaczone. A póki co zobaczcie, jak tutaj jest pięknie. Jest tutaj gospodarstwo prawdziwe, nie ma żadnej ściemy, czyli mleczko i jajeczka są na pewno tutaj stąd. A wyobraźcie sobie, że jak przyjechałem, to z tego drzewa właśnie, które tu z tyłu za mną widzicie, wyleciało pełno, pełno butterflyów, które mnie przywitały, więc naprawdę było rewelacyjnie. Teraz udamy się do pani Gosi, zobaczymy, co ciekawego ma. Słuchajcie, tak jak obiecaliśmy, jesteśmy już tutaj przy suto wystrojonym stole. Mamy tutaj przed sobą dużo rarytasów od pani Gosi. Zaraz zobaczycie, co tutaj ciekawego jest. Za chwileczkę pokażemy wam, podpowiadamy, pokażemy, jakie są ceny tych pyszności. Można je tutaj kupić u pani Gosi w Zamartym, więc poczekajcie chwilę, się zaraz odwrócę i przejdziemy do degustacji. Słuchajcie, tutaj mamy obiecane rarytasy od pani Gosi. Pani Gosia nie chce wystąpić przed kamerą, no ja to rozumiem, to jest ciężki temat, ale popatrzcie, co my tu mamy. Mamy przepyszny twarożek. Już się muchy tu interesują, bo dzisiaj jest wyjątkowo ciepło. Mamy tutaj pierniczki. Te pierniczki już znacie z internetu, bo wam pokazywałem. Mamy tutaj borowiackie grzyby marynowane. Mamy tutaj masełko. Masełko, słuchajcie, pachnie aż przez opakowanie. 230-250 gram. Mamy tutaj smalczyk jeszcze, typowy borowiacki, który często widzicie na chlebie. Chleb pani Gosia też robi. Tu mamy serek topiony oraz, no przepiękne, zobaczcie. Przepiękne, przepiękne pierniczki. Jak to się wygląda cenowo? Mianowicie taki pierniczek kosztuje taki dość spory, zobaczcie, jak moja ręka. Taki pierniczek kosztuje 12 zł. Do wyboru to jest dużo wzorów. Pani Gosia pewnie może też zrobić indywidualnie, dlatego że pani Gosia robi torty, więc dla niej zdobienie, nie widzę, nie jest żadnym problemem. Zobaczcie zresztą sami. Przepiękne. Tutaj mamy, tak jak mówiłem, masełko. Masełko jest w cenie 12 zł. Smalec mamy też w cenie 12 zł dostępny. Serek smażony jest po 10 zł. Myślę, że to świetna cena. Słuchajcie, spróbujcie taki serek zrobić. Jak się kupi jakikolwiek serek, ja już nieraz robiłem, to czasami połowę trzeba wyrzucić. Tutaj macie grzybki, słuchajcie, no na razie nie ma grzybów w lesie, więc jedyna nadzieja do dobrej wódeczki, dobre grzybki, 15 zł.
I nie wiem, co ja tutaj mówiłem jeszcze. A mówiłem chyba tutaj Państwu, że to 12 zł za takie ładne pierniczki wychodzi. To wszystko jest dostępne w Zamartym, Zamarte 5, numer telefonu pewnie podamy też w linku. Więc zapraszamy do pani Gosi, słuchajcie, na takie przepyszne rarytasy. A pani Gosiu, a jeszcze ser w jakiej cenie mamy? Biały?
30 zł kilogram.
30 zł kilogram jeszcze, słuchajcie, za ser. Więc jest po prostu rewelacja totalna. Mamy w końcu dostawcę borowiackiego, panią Gosię, która się nie chce ujawnić, no ale kiedyś ją namówimy. W stroju ludowym. Jak nie ma swojego, to my jej załatwimy, bo mamy u siebie. O, ma pani swój. No to jest nadzieja, że się spotkamy. Dobrze, to dziękujemy. Tutaj, słuchajcie, jeszcze raz zapraszamy na zakupy do pani Gosi. Damy numer telefonu, a my już dzisiaj kończymy i do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć i czołem i kluski z rosołem. Pozdrawiam was, kucharz Borys.